I już po raz piąty przekazujemy w imieniu pana prezydenta sprzęt dla młodzieży.
Na te czasy młodzież ma naprawdę bardzo dobre warunki do rozwoju. Miasto Kraków bardzo dobrze pomaga. Nie tylko w tym, że pomagają młodzieży w tak zwanym sprzęcie, czyli w samych rowerach, w bardzo dobrej postaci, na bardzo wysokim poziomie, ale też jeżeli widać o sam budynek, jaki ma nowy Krakus Swoszowice, siłownia, na pewno są w bardzo dużej mierze zasługą Krakowa, miasta Krakowa.
Chcę podziękować w imieniu zawodników swoim i klubu za tą pomoc, no, prezydentowi. No, jest to pomoc bardzo duża. Wszystko praktycznie zaczęło się od wyników tych najważniejszych Rafała, nie? Od czasów tam wygrania koszulki Górala na Tour de France, medalu olimpijskiego, no ale każdy sobie by życzył, żeby się udało trenerowi wychować takich zawodników. Nam się, można powiedzieć, to udało. Nie tylko, tak jak mówię, że my klub, ale ta pomoc, która jest z Urzędu Miasta, no i to jest widoczna, bo ten sprzęt jest drogi i zawodnicy się zobowiązali, że na tym sprzęcie będą osiągać jak najlepsze wyniki i do tej pory z młodzieżą udaje się nam te medale Mistrzostw Polski zdobywać, zakwalifikować ich do Mistrzostw Świata, Europy.
Mają bardzo dużo lepiej, tylko żeby to uwierzyli w siebie i żeby dawali z siebie naprawdę wszystko, bo mają naprawdę wygody, nie to, co my mieliśmy wcześniej, więc powinni naprawdę być z tego bardzo zadowoleni.
Powiedział Rafał, że jeżeli mają rowery, to jeszcze musi ktoś kręcić na tych rowerach dobrze, ale mam nadzieję, że jeżeli mają warunki, jeżeli będzie zapał, będzie systematyczność, to i będą mistrzowie.